Klimat zmienia się szybciej niż spodziewaliśmy się jeszcze kilka, kilkanaście lat temu. Firmy na całym świecie stają przed wyzwaniem przygotowania się na ryzyka związane ze zmianami klimatycznymi. Jak więc zarządy firm mogą skutecznie uodpornić biznes na te zagrożenia? W tym odcinku wyjaśnię podstawy zarządzania ryzykami klimatycznymi poprzez analizy scenariuszowe. Gotowi? Startujemy! Witajcie na naszym kanale Praktycznie o ESG. Skupiamy najlepszych ekspertów, aby mówić w jasny i zrozumiały sposób o skomplikowanych tematach związanych ze zrównoważonym rozwojem i ESG. Ja nazywam się Przemek Oczyp i od lat doradzam firmom, w jaki sposób poprawić efektywność działań z uwzględnieniem zrównoważonego rozwoju. Jeżeli interesujesz się kwestiami ESG i zaczynasz raportowanie zgodnie z nowymi standardami SRS, to zachęcam Cię do zakupu mojej nowej książki Praktycznie o ESG – Przewodnik po raportowaniu zrównoważonego rozwoju. Na początek odpowiedzmy sobie na ważne pytanie. Dlaczego firmy powinny interesować się ryzykami klimatycznymi? Dla wielu osób zmiany klimatu to coś, co wydaje się naturalne. Są też tacy, którzy w nie po prostu nie wierzą. Lecz to nie jest kwestia wiary. Ich wpływ na biznes jest już odczuwalny, a skutki będą tylko narastać. I już dziś możemy określić, z jakimi wyzwaniami firmy będą się mierzyć w przyszłości. Zacznijmy od tego, czym są ryzyka klimatyczne. To wszystkie rzeczywiste i potencjalne zagrożenia związane ze zmianami klimatu, które mogą mieć wpływ na działalność firm, gospodarki oraz na społeczeństwo. Kiedy rozmawiamy o ryzykach klimatycznych, kluczowe jest rozróżnienie na ryzyka fizyczne i ryzyka transformacyjne. Ryzyka fizyczne to te, które wynikają bezpośrednio z procesów naturalnych. Ekstremalne zjawiska pogodowe, podnoszący się stan mórz czy susze. Są one coraz bardziej zauważalne i mają bezpośredni wpływ na łańcuchy dostaw, infrastrukturę czy koszty operacyjne firm. Natomiast ryzyka transformacyjne dotyczą zmian wynikających z dostosowywania się świata do nowych realiów. Nowe regulacje prawne, rozwój technologii, zmieniające się oczekiwania konsumentów – to wszystko może znacząco wpłynąć na model biznesowy i konkurencyjność firm. Co ważne, te dwa rodzaje ryzyk często na siebie oddziaływują. Na przykład nieodpowiednie działania adaptacyjne mogą zwiększyć ryzyka fizyczne, co prowadzi do tak zwanego efektu domina w łańcuchu wartości. Co ważne, zarządzanie ryzykami klimatycznymi nie dotyczy tylko działalności operacyjnej danego przedsiębiorstwa, ale ma wpływ na cały łańcuch wartości, od dostawców, przez procesy produkcyjne, aż po klienta końcowego. Dlatego kluczowym zadaniem jest identyfikacja tych ryzyk oraz ich ocena. Dzięki temu można nimi lepiej zarządzić i planować odpowiednie działania. I faktycznie coraz więcej firm dostrzega, że ryzyka te przeliczalne są na liczby. Możemy w miarę dokładnie określić, jak podnoszący się poziom wód wpłynie na koszty produkcji, jak wzrost temperatur wpłynie na dostawy surowców.
albo jak regulacje związane z emisjami gazów cieplarnianych wpłyną na przepływy pieniężne. To oznacza, że zarządzanie ryzykiem klimatycznym staje się nieodzownym elementem strategii biznesowej. Analiza ryzyk klimatycznych pozwala firmom podejmować lepsze decyzje. W świecie pełnym niepewności kluczowe jest to, by potrafić oszacować, jakie ryzyka są najbardziej prawdopodobne i jakie będą miały konsekwencje dla naszej działalności. Co więcej, zrozumienie ryzyk klimatycznych pozwala firmom lepiej planować swoją przyszłość, zarówno w krótkim, jak i w długim okresie. To jednak nie wszystko, bo tak naprawdę nie wiemy, jak dokładnie zmieni się klimat w ciągu najbliższych 50 czy 100 lat, ale możemy zakładać różne scenariusze klimatyczne. A jak będzie wyglądała strategia firmy w różnych scenariuszach? Do tego właśnie służy analiza scenariuszowa. Analiza scenariuszowa to proces, który pozwala firmom przygotować się na różne możliwe warianty rzeczywistości. Prowadzenie firmy w sposób odpowiedzialny wymaga posiadania planu A, B i C. Dlatego dla inwestorów firmy bezpieczne to takie, które mają różne warianty strategii biznesowej w oparciu o różne warianty zmian klimatycznych, regulacyjnych czy technologicznych. Dzięki temu możemy przetestować, jak nasza firma poradzi sobie w różnych warunkach. Ale jak to działa w praktyce? Wyobraźmy sobie firmę, która działa w regionie zagrożonym suszą. Analiza scenariuszowa pozwala jej przewidzieć, jakie będą skutki długotrwałego braku opadów, ale też powodzi związanych z niską absorpcją wysuszonej gleby. Czy będzie to oznaczać wzrost kosztów produkcji? A może konieczność zmiany dostawców surowców? Dzięki temu firma może zaplanować działania wyprzedzające, które zminimalizują ryzyko i zabezpieczą jej działalność w przypadku wystąpienia przewidzianych okoliczności. Ale skąd mamy wiedzieć, jak się zmieni klimat? Kluczem do sukcesu analizy scenariuszowej są dane. Bez odpowiednich informacji trudno jest dokładnie określić, jakie ryzyka są najbardziej istotne dla naszej firmy. Dane muszą być nie tylko wiarygodne, ale także wystarczająco szczegółowe, by pozwolić na dokładną ocenę zagrożeń. Tu warto wspomnieć o raportach przygotowanych przez IPCC. Dostarczają nam ogólnego obrazu zmian klimatycznych na świecie i konkretne scenariusze zmian klimatu. Z kolei dane regionalne i krajowe, takie jak strategie przygotowane przez Ministerstwo Klimatu, pozwalają nam lepiej zrozumieć specyfikę lokalnych ryzyk. Nie można też zapomnieć o danych sektorowych, które pomagają firmom z różnych branż dostosować swoje działania do specyficznych wyzwań, przed którymi stoją. IPCC, Międzynarodowy Zespół do Spraw Zmian Klimatu, opracował 4 scenariusze dotyczące przyszłych zmian koncentracji gazów cieplarnianych i ich wpływu na globalne ocieplenie. Scenariusze te są znane jako RCP. Pierwszy z nich, RCP 2.6, to najbardziej optymistyczny scenariusz, zakładający, że wzrost temperatury nie przekroczy 1,5 stopnia Celsjusza względem epoki przedindustrialnej. Wymaga on jednak radykalnej transformacji gospodarczej i niemal całkowitej eliminacji emisji gazów cieplarnianych do 2100 roku, co wydaje się mało realne, ponieważ ten próg został już przekroczony. Scenariusz RCP 4.5 jest to scenariusz umiarkowany, w którym wprowadzenie nowych technologii umożliwia znaczną redukcję emisji. W efekcie średnia temperatura globalna wzrosłaby o około 2,5 stopnia Celsjusza do końca wieku. Mniej optymistyczny scenariusz RCP 6.0 zakłada stopniowy wzrost emisji gazów cieplarnianych. Przy takim scenariuszu średnia globalna temperatura wzrosłaby o 3 stopnie Celsjusza w stosunku do czasów przedindustrialnych. Najbardziej pesymistyczny scenariusz RCP 8.5, zwany Business as Usual, zakłada, że średnia temperatura Ziemi wzrosłaby o 4,5 stopnia, co groziłoby nieodwracalną destabilizacją klimatu. Każdy z tych scenariuszy to nie tylko dane liczbowe, ale potencjalne ścieżki, którymi możemy podążać jako społeczeństwo. Scenariusz RCP 2.6 jest wyzwaniem. Wymaga natychmiastowych i szeroko zakrojonych działań, ale daje szansę na ograniczenie katastrofalnych skutków zmian klimatu. Z kolei scenariusz RCP 8.5 jest ostrzeżeniem przed konsekwencjami zaniechania działań. Wydawałoby się, że zmiana klimatu o stopień lub dwa to nic wielkiego. Niestety nic bardziej mylnego. Każdy wzrost temperatury łączy się z nasileniem skrajnych zjawisk atmosferycznych. Susz czy powodzi może uniemożliwić uprawę roślin na danym terenie i zmusić mieszkańców do migracji. Scenariusze oparte na modelach IPCC odpowiadają różnym wariantom przyszłości. Rysunek, który widzicie, przedstawia dwa scenariusze emisji CO2. W scenariuszu czerwonym zakłada się wydobycie i spalanie wszystkich dostępnych paliw kopalnych z rosnącymi emisjami do końca obecnego wieku i spadkiem po wyczerpaniu zasobów. Scenariusz niebieski przewiduje stopniowe ograniczanie emisji do zera w nadchodzących dekadach, a następnie ich redukcję poniżej zera dzięki usuwaniu CO2 z atmosfery, np. za pomocą nowych technologii. Na tym wykresie widzimy wzrost średniej temperatury powierzchni Ziemi w dwóch scenariuszach. Spalania wszystkich paliw kopalnych RCP 8.5 oraz ograniczenia emisji RCP 2.6. Jeśli będziemy dalej intensywnie spalać paliwa kopalne, scenariusz czerwony, temperatura do 2300 roku może wzrosnąć nawet o 8-10 stopni Celsjusza. W scenariuszu niebieskim, zakładając znaczne ograniczenie emisji Ocieplenie nie przekroczy 1,7 stopnia Celsjusza, nawet przy maksymalnej czułości klimatu. Każdy z tych scenariuszy wiąże się z różnymi ryzykami i wyzwaniami. Wybór odpowiedniego scenariusza zależy od specyfiki firmy i horyzontu czasowego. No dobrze, przeprowadziliśmy analizę scenariuszową. I co dalej? Następnie określamy kluczowe czynniki, które będą miały wpływ na firmę. Na przykład koszty regulacyjne, dostępność surowców czy zmiany w preferencjach klientów. Później przeprowadzamy symulację, tak zwane stres testy, oceniając wpływ każdego scenariusza na konkretne obszary działalności. Powinniśmy zastanowić się, jak wzrost temperatury wpłynie na koszty surowców, albo jak nowe regulacje dotyczące emisji wpłyną na rentowność projektów. Kolejnym krokiem jest określenie, jakie działania możemy podjąć, by zminimalizować ryzyko. Czy powinniśmy zainwestować w nowe technologie, a może zmienić dostawców surowców? Wreszcie musimy monitorować wyniki naszej analizy i na bieżąco dostosowywać nasze działania do zmieniających się warunków. Analiza scenariuszowa to proces, który wymaga zaangażowania i współpracy różnych działów w firmie. W dużych organizacjach kluczowe jest zgranie zespołów i zapewnienie, że wszystkie działy działają w oparciu o te same założenia. To wyzwanie, ale też ogromna szansa na zwiększenie efektywności i odporności firmy. Czy analiza scenariuszowa ma jakieś wady? Oczywiście, a co ich nie ma? Największym wyzwaniem w jej tworzeniu jest dostępność danych. Często brakuje szczegółowych informacji lokalnych, które mogłyby precyzyjnie pokazać wpływ zmian klimatycznych. Modele globalne, takie jak te opracowane przez IPCC, są pomocne, ale dla wielu firm to za mało. Choć z roku na rok tych danych i analiz jest coraz więcej, powstają nowe aplikacje i strony, które po przesunięciu suwaka temperatury pokazują, jakie konsekwencje będą w danym regionie. Polski Sejm uchwalił właśnie nowelizację ustawy Prawo ochrony środowiska. Nakłada ona na miasta liczące co najmniej 20 tysięcy mieszkańców obowiązek uchwalenia miejskich planów adaptacji do zmian klimatu. Mają one opierać się na wnioskach z analiz zjawisk meteorologicznych i hydrologicznych występujących na terenie gminy, a także scenariuszy pogodowych zmian klimatu oraz ryzyk, które z tych zmian wynikają. Więc już niedługo będziemy dysponowali znacznie bardziej szczegółowymi danymi regionalnymi. Ale co najważniejsze, nawet najlepsza analiza scenariuszowa jest bezużyteczna, jeżeli nie zostanie zintegrowana z procesami decyzyjnymi. Wyniki muszą znaleźć odzwierciedlenie w strategiach, modelach zarządzania i podejściu do ryzyka. To wszystko brzmi dość abstrakcyjnie i futurystycznie.
Jednak już teraz jest wymogiem dla wszystkich firm, które raportują zgodnie z wytycznymi SRS. Zgodnie z wytycznymi standardu E1 dotyczącego zmian klimatu, firmy powinny przygotować analizę scenariuszową, szczególnie w kontekście ryzyk i szans związanych z klimatem. Każdy raport powinien wskazywać, na jakich scenariuszach oparła się firma, jakie założenia przyjęto i jakie dane wykorzystano. To nie tylko kwestia przejrzystości, to sposób na budowanie zaufania wśród interesariuszy. Na koniec kilka rad, jak zarządzać ryzykiem klimatycznym w praktyce. Pierwszym krokiem jest identyfikacja i ocena ryzyk. Dzięki odpowiednim narzędziom i modelom można określić, które ryzyka mają największy wpływ na firmę i jak bardzo mogą zaszkodzić lub pomóc w osiągnięciu celów biznesowych. Drugim kluczowym elementem jest przypisanie ryzyk konkretnym osobom lub zespołom w organizacji. Każde ryzyko powinno mieć swojego właściciela. Dzięki temu zarządzanie staje się bardziej skuteczne, a analiza ryzyk klimatycznych jest integrowana z codziennym zarządzaniem. Ostatnim ważnym punktem jest stworzenie matrycy ryzyk, która uwzględnia zarówno ryzyka fizyczne, jak i transformacyjne. Taka matryca powinna obejmować nie tylko krótkoterminowe skutki, ale też długoterminowe wyzwania, np. zmiany w łańcuchu dostaw czy wpływ nowych technologii. Ryzyka klimatyczne to już nie kwestia przyszłości. To wyzwanie tu i teraz. Firmy, które potrafią je zrozumieć i skutecznie zarządzać nimi za pomocą narzędzi takich jak analizy scenariuszowe, zyskują przewagę konkurencyjną, są bardziej wiarygodne i lepiej radzą sobie w zmieniającym się świecie. Co powinieneś zapamiętać z dzisiejszego odcinka? Ryzyka klimatyczne dzielą się na dwa główne typy. Ryzyka fizyczne wynikające z naturalnych procesów, takich jak ekstremalne zjawiska pogodowe, i ryzyka transformacyjne, obejmujące nowe technologie, regulacje i zmieniające się otoczenie konsumentów. Analiza scenariuszowa pozwala firmom przewidzieć wpływ różnych wariantów zmian klimatycznych i opracować plany awaryjne. Analiza musi być zintegrowana z procesami decyzyjnymi w firmie. Wyniki powinny przekładać się na strategie biznesowe i podejście do zarządzania ryzykiem. Dziękuję za uwagę. Jeśli macie pytania lub chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami, zostawcie komentarz poniżej. Pamiętajcie też o subskrypcji. Dzięki niej nie przegapicie kolejnych materiałów o ESG i zrównoważonym rozwoju. Do zobaczenia!